Koniec roku to zawsze jakiś taki czas szczególny, trochę uroczysty. Myślę, że niektórzy z Was już może nawet chodzą na jakieś imprezy z przyjaciółmi i czekają na tą magiczną godzinę dwunastą, kiedy zamienimy cyferki i zamiast dwa tysiące dwudziesty pierwszy będziemy pisać dwa tysiące dwudziesty drugi. I na ten szczególny właśnie czas Kościół daje nam dzisiaj też szczególną Ewangelię, bardzo piękną. Jest to prolog Ewangelii Świętego Jana i naprawdę poruszający taki hymn o słowie. Bardzo zawsze te słowa mnie poruszały i sprawiały, że zastanawiałam się nad tym, jakie są moje słowa. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Myślę, że fakt, że Pan Jezus chce się określać jako Słowo, dużo nam mówi o tym, jakie znaczenie mają wypowiadane słowa. Myślę, że wszyscy dobrze sobie zdajemy sprawę z tego, że codziennie mówimy wiele słów i mogą to być słowa dobre, mogą to być słowa jakieś takie dodające otuchy, nadziei, budujące innych, ale często mogą być też to słowa jakieś złośliwe, raniące, takie, które sprawiają, że zapamiętamy je na długo właśnie w sensie negatywnym. A dzisiaj słyszymy Ewangelię, w której Pan Bóg określa się jako Słowo i to jest Słowo, które daje życie. W nim było życie, a życie było światłością ludzi, a światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła. Myślę, że to jest naprawdę poruszające, że Bóg chce być takim słowem, które daje nam światło. Postanówmy sobie dzisiaj, na koniec tego roku, żeby nasze słowa były właśnie takie dobre, budujące, wzmacniające innych. Słyszałam kiedyś takie powiedzenie, że złe słowo może zastąpić bombę atomową. I myślę, że warto się nad tym zastanowić, zwłaszcza jeżeli mamy jakiś taki, wiecie, szybki język, nie? Że łatwo się denerwujemy i szybko nam z ust wylatują jakieś niepotrzebne słowa. Pomyślmy o tym, jak możemy sprawić, żeby nasze słowa były podobne do Słowa Bożego. A drugie postanowienie, które możemy podjąć na ten nowy rok, to żeby karmić się codziennie Słowem Bożym, bo to na pewno przyniesie dobry owoc w naszym życiu i przyniesie dobry owoc dla tych, którzy nas otaczają. Nasze słowa będą się w ten sposób przemieniać właśnie w takie słowa dające życie.